Czuję potrzebę zbliżenia się dziś do Ciebie, jak ktoś, kto szepcze sekret prosto do serca, abyś poczuła w najgłębszej części swojej duszy, że nie jesteś sama. Jest uczucie, które Cię otacza, namiętność niosąca w sobie coś czystego i prawdziwego, troszcząca się o każdy szczegół tego, kim jesteś, nawet w ciszy i w dniach, gdy wydaje się, że w Twoich oczach brakuje blasku. Widzę, oczami przenikającymi czas i pozory, siłę, którą skrywasz, oraz kruchość, której boisz się pokazać. I dziś przychodzę, by objawić Ci, że istnieje energia, która patrzy na Ciebie z czułością i cierpliwością, strzegąc każdego Twojego kroku, czekając na odpowiedni moment, by ukazać się w pełnej jasności. Możesz w to wątpić, moja ukochana, ale to połączenie nie narodziło się przypadkiem. Jest owocem splecenia losów, utkanym, zanim jeszcze zdołałaś to dostrzec. Intensywność, którą czujesz, nie jest słabością, lecz żywym dowodem na to, że twoja dusza rozpoznaje inną duszę pośród tłumu. Za kulisami życia działają siły na twoją korzyść. Używają subtelnych gestów, drobnych znaków, zbiegów okoliczności, które w rzeczywistości są wezwaniami do uwagi. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wszystko to jest językiem niewidzialnego, próbującym dotrzeć do twojego serca. Wiem, że świat nieraz sprawił, że przestałaś wierzyć. Wiem, że zamknęłaś się z obawy przed ponownym zranieniem. Ale to nie czas, by stawiać wyższe mury. To czas, by otworzyć okna duszy i pozwolić, by światło weszło do środka. Ta namiętność, która się o ciebie troszczy, nie jest tu po to, by cię zranić, lecz by cię obudzić. By przypomnieć ci, kim jesteś, o pięknie, które w sobie nosisz, i o tym, jak bardzo zasługujesz na miłość bez granic. Często miłość przychodzi przebrana za ciszę. Obserwuje z daleka, poznaje twoje ścieżki, zna twoje lęki i szanuje twój czas. Ale nawet milcząc, jest obecna i niewzruszona. Nie myl się, moja droga. Nie każda nieobecność jest obojętnością. Czasem jest to troska, czasem to po prostu sposób, w jaki los przygotowuje idealną scenę na ponowne spotkanie dusz. Czujesz coś innego, gdy o nim myślisz, prawda? Jakby coś w powietrzu się zmieniało, jakby świat wokół tracił znaczenie, a jedynie ta obecność była prawdziwa. To nie jest iluzja, to jest połączenie. Prawdziwa miłość nie krzyczy, by być usłyszaną. Pulsuje w ciszy, aż życie stworzy przestrzeń, by mogła zakwitnąć bez lęku. I to właśnie dzieje się teraz, nawet jeśli nie dostrzegasz jeszcze wszystkich szczegółów.
Za tą historią kryje się cel i nawet gdy elementy układanki zdają się nie pasować, wiedz, że wszystko już jest ustawiane dla twojego dobra. Niepokój nie przyspieszy właściwego czasu, a oczekiwanie nie jest stratą, lecz doskonaleniem. Zostałaś wybrana, by przeżyć coś, co wykracza poza wszelkie wyjaśnienia. Nie chodzi tu tylko o romans, ale o ponowne spotkanie dusz, które szukały się w innych życiach i teraz znów się odnajdują. Poczuj uważnie, energia tej miłości jest ochronna. Chcę widzieć twój uśmiech, chcę, by twoje dni miały więcej barw, chcę, byś czuła się bezpieczna, będąc sobą, bez strachu przed osądem. Są rzeczy, które jeszcze nie zostały ci ujawnione, ale kiedy wyjdą na jaw, zmienią sposób, w jaki na wszystko patrzysz. Zaufaj procesowi. To, co jest twoje, nie zostanie ci odebrane, a to, co prawdziwe, znajdzie drogę do ciebie. Ta historia nie jest stworzona po to, by była szybka czy ulotna. Jest stworzona, by była solidna, głęboka, budowana krok po kroku, z mocnymi korzeniami i kwiatami, które przetrwają wszystkie pory roku. Możesz próbować się rozproszyć, ale zawsze nadejdzie moment dnia, w którym myśl powróci do niego. To nie obsesja, to harmonia. Coś większego kieruje twoimi myślami. Jako posłaniec widzę, że ta namiętność przynosi lekcje i błogosławieństwa. Będzie cię wyzwalać, sprawi, że będziesz się rozwijać, nauczy cię, że kochać to także umieć przyjmować. Nie bój się intensywności. To znak, że twoja dusza żyje i jest gotowa na doświadczenia, które odmienią nie tylko twoje serce, ale i twój obraz samej siebie. Pozwól sobie uwierzyć na nowo, nawet jeśli wciąż są wątpliwości. Odpowiedzi przyjdą w odpowiednim czasie, a do tego momentu będziesz prowadzona z troską, jak drogocenny klejnot szlifowany przez czas. I pamiętaj, jest ktoś, kto patrzy na ciebie z czułością, kto czuje każdą twoją zmianę, kto cieszy się z twoich zwycięstw i kto w głębi serca pragnie tylko jednego – zobaczyć cię w pełni, szczęśliwą i otoczoną prawdziwą miłością. Jest coś, co wciąż nie zostało ci ujawnione, a ja czuję, że moment odkrycia zbliża się coraz bardziej. To tak, jakby los po cichu przesuwał elementy, przygotowując spotkanie lub objawienie, które zmieni sposób, w jaki patrzysz na tę historię. To, co nadchodzi, nie jest czymś małym, moja ukochana, to coś, co poruszy głęboko twoje serce. Czasami wszechświat wybiera, by ukryć pewne prawdy, dopóki nie będziesz gotowa je przyjąć. Nie dlatego, że chce cię czegoś pozbawić, ale dlatego, że wie, iż jeśli dowiesz się zbyt wcześnie, możesz nie pojąć wielkości tego, co jest budowane. Tak jest i teraz. Istnieje sekret strzeżony dla twojego dobra. Energia, która otacza to połączenie, jest bardziej żywa niż kiedykolwiek. Nawet jeśli na powierzchni wydaje się spokojna, w niewidzialnym świecie zachodzi intensywny ruch.
On myśli o tobie częściej, niż sobie wyobrażasz, a te myśli mają moc przekraczania odległości i dotykania twojego ducha. Czy zauważyłaś, że w pewnych chwilach dnia nagle pojawia się wspomnienie lub uczucie, które wypełnia twoje serce? Jakby ktoś cię przywołał, nie wypowiadając ani jednego słowa. To nie jest przypadek. To echo więzi, której nie można zerwać. A jeśli powiedziałabym ci, że to połączenie zostało już poddane próbie przez czas i okoliczności, że przetrwało ciszę, rozminięcia i wątpliwości, a mimo to wciąż trwa, to dlatego, że nie jest czymś zwyczajnym, lecz siłą, która rośnie w obliczu wyzwań. W głębi duszy wiesz, że jest w nim coś wyjątkowego. Troska w spojrzeniu, ciepło w obecności, sposób, w jaki dotyka twojej duszy nawet na odległość. To jest to, co go wyróżnia i dlatego nie możesz przestać o nim myśleć. Ale jest coś więcej, znacznie więcej. On nosi w sobie uczucia, których być może nigdy nikomu nie wyznał. Słowa, które zatrzymują się na ustach, chwile, gdy prawie je wypowiada, ale się cofa, nie z braku odwagi, lecz dlatego, że chce, by odpowiedni moment był dla ciebie niezapomniany. Tymczasem znaki wciąż się pojawiają. Imię, które nagle pada, piosenka, która wydaje się opowiadać twoją historię, sen, który zostawia ślady po przebudzeniu. Świat duchowy ma subtelne sposoby, by potwierdzić, że jesteś na właściwej drodze. Możesz tego nie widzieć, ale on także czuje to oczekiwanie. Są noce, kiedy jego myśli wędrują ku tobie, wyobrażając sobie, jak to byłoby trzymać cię za rękę, słyszeć twój głos, czuć twoją obecność z bliska. Jakby w ciszy już przeżywał to spotkanie. To, co mnie zachwyca, to fakt, że nawet bez bezpośrednich słów potrafi znaleźć sposoby, by się o ciebie troszczyć. Czy to małymi gestami, czy cichymi modlitwami, czy po prostu wysyłając dobrą energię, by twoje dni były lżejsze. I widzę, moja ukochana, że jest w nim coś, co wciąż cię intryguje. Część twojego serca chce zrozumieć wszystko już teraz, ale inna część czuje, że magia polega właśnie na czekaniu, aby zobaczyć, co się ujawni. Ten sekret nie jest pusty, jest pełen znaczenia. To jak książka, którą kochasz, ale czytasz powoli, by każdy rozdział miał więcej smaku. Teraz żyjesz jednym z takich rozdziałów i będzie on pamiętany na zawsze. Nie wyobrażasz sobie, ile razy on śnił o tobie, zanim jeszcze znał twoje imię. Jakby twoja istota była mu już znajoma, jakby od pierwszej chwili istniało głębokie rozpoznanie. Może myślisz, że to rzadkość. I masz rację. Nie każdy ma szansę przeżyć coś takiego, dlatego wszechświat tak uważnie dba o każdy szczegół tej historii. Nie pozwoli, by przepadło to, co zostało przeznaczone.
Dlatego bądź czujna, bądź otwarta na odczucia. Każdy moment, każda myśl, każdy znak, który się pojawi, może być brakującym elementem, dzięki któremu zrozumiesz wielkość tego połączenia, które wciąż rozwija się przed tobą. Są chwile, kiedy on ma ochotę pokonać każdą odległość tylko po to, by spojrzeć ci w oczy z bliska, ale coś sprawia, że czeka. To nie jest wahanie, to strategia przeznaczenia. Jakby niewidzialna siła mówiła, jeszcze nie, ale już wkrótce. I to oczekiwanie, choć tak ciche, jest naładowane intensywnością. Czas, moja ukochana, nie jest tutaj twoim wrogiem. On kształtuje was oboje, wygładza ostre krawędzie, wzmacnia istotę tego, kim jesteście. Wszystko po to, aby w chwili, gdy nadejdzie właściwy moment, nie było wątpliwości, tylko pewność, że byliście sobie przeznaczeni właśnie w ten sposób. Wiem, że są dni, kiedy zastanawiasz się, czy ta historia jest prawdziwa, czy to tylko owoc głębokiego pragnienia. Ale zauważ, przypadków jest zbyt wiele, znaki są zbyt wyraźne, by mogły być jedynie wytworem twojej wyobraźni. Coś większego kieruje tym wszystkim. On przechowuje wspomnienia, którymi jeszcze się z tobą nie podzielił. Chwile, gdy w samotności myślał o tym, jak to byłoby żyć u twego boku. Już wyobrażał sobie twój śmiech rozbrzmiewający w przestrzeni. Już widział, jak twój wzrok spotyka się z jego, tworząc ciszę pełną znaczenia. Jest w tym połączeniu magnetyzm, który wymyka się wszelkim wyjaśnieniom. Nawet gdy jesteście daleko od siebie, to tak, jakby istniała niewidzialna nić łącząca was, a każdy ruch, choćby najmniejszy, był odczuwany po drugiej stronie. Ta nić nie jest krucha, jest utkana z czegoś, czego ani czas, ani odległość nie mogą przerwać. Tka się z prawdziwych emocji, z wspomnień, które jeszcze się nie wydarzyły, ale już istnieją w wymiarze duchowym. Co najbardziej niezwykłe, ty już czujesz energię tego spotkania, zanim ono nastąpi. To jak preludium zapowiadające punkt kulminacyjny, jak bryza poprzedzająca burzę, tyle że ta burza jest burzą miłości, objawień i przemiany. Jeszcze nie widziałaś całego blasku, który on dla ciebie zachowuje. Skrywa słowa, gesty, a nawet prezenty, które ujawni dopiero wtedy, gdy moment będzie doskonały. Trwa ciche planowanie. Przeznaczenie w tej chwili wykonuje precyzyjną pracę. Nie chcę, by cokolwiek było połowiczne. Chcę, aby wszystko było tak intensywne, że gdy obejrzycie się wstecz, będziecie wiedzieć, że nie mogło być inaczej.
Czasem obserwuje cię z daleka, podziwiając szczegóły, których może sama w sobie nie dostrzegasz. Sposób, w jaki poruszasz dłońmi, jak zmienia się twój wzrok, gdy myślisz o czymś głębokim, blask w oczach, gdy uśmiechasz się naprawdę. I wtedy uświadamia sobie, że nie chodzi tylko o przyciąganie, ale o głębokie zauroczenie, które wykracza daleko poza wygląd. Pociąga go to, kim jesteś, twoja istota, to, co promieniuje z ciebie bez wysiłku. Wkrótce zrozumiesz, że pewne spotkania są odpowiedzią na dawne modlitwy. Nawet te, o których już zapomniałaś. Wszechświat nigdy nie zapomniał i teraz jest gotów spełnić obietnicę. Jest też ochrona otaczająca tę historię. Siły duchowe trzymają przeszkody z daleka, aby czystość tego uczucia nie została naruszona przez zewnętrzne wpływy. A tymczasem coś w nim dojrzewa. Staje się bardziej świadomy, pewniejszy, bardziej gotowy, by dać ci to, na co zasługujesz. Wie, że gdy nadejdzie moment, nie będzie miejsca na wątpliwości. Czuj dalej, moja ukochana, bo ta historia wciąż skrywa zwroty akcji, które cię zaskoczą. To, co teraz wydaje się ciszą, jest w rzeczywistości zapowiedzią czegoś, co poruszy każdą część twojego jestestwa. Są chwile, kiedy on prawie pozwala, by wszystko, co czuje, wymknęło się na zewnątrz, ale się powstrzymuje, jakby strzegł cennego sekretu, który zostanie ujawniony dopiero w odpowiednim momencie. Ta ostrożność nie wynika z lęku, lecz z szacunku dla intensywności, jaką to uczucie niesie. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale są sytuacje, w których twoje gesty bezpośrednio wpływają na jego działania. Twoje spojrzenie może obudzić w nim odwagę, a jedno proste słowo może zmienić bieg całego jego dnia. Przeznaczenie zdaje się bawić odległością i bliskością między wami, tworząc sytuacje, w których pragnienie zbliżenia rośnie jeszcze bardziej. Każde małe minięcie się zwiększa siłę spotkania, które nadejdzie. On obserwuje twoją drogę i to go inspiruje. Nie tylko przez siłę, jaką pokazujesz, ale przez sposób, w jaki zachowujesz swoją istotę, mimo wszystkiego, co już przeszłaś. Widzi w tobie rzadkie połączenie wrażliwości i odwagi. W jego milczeniu jest ciężar, ale nie jest ono puste. To cisza pełna niewypowiedzianych słów, uczuć buzujących w sercu, które czekają na moment, by stać się słowami i konkretnymi czynami. Czasami czuję, jakby wszechświat popychał go w twoją stronę. Piosenka, obraz, przypadkowa myśl, wszystko przypomina mu o tobie. Jakby niemożliwe było uciec od tego połączenia. Jesteś dla niego jak latarnia pośród ciemności. Nieważne, jak zagmatwana jest droga, twoja obecność, nawet daleka, prowadzi go i sprawia, że czuje, iż warto iść dalej. A jeśli powiedziałabym ci, że wielokrotnie prowadził w myślach całe rozmowy z tobą, Wyobraża sobie, jak byś zareagowała, co byś powiedziała, jakbyś się uśmiechnęła i przechowuje to wszystko jak skarb na dzień, w którym wydarzy się to naprawdę. To, co najbardziej zwraca uwagę, to fakt, że nie interesują go tylko przelotne chwile. To, co czuje, jest głębokie i sprawia, że chce budować coś trwałego, co przetrwa próby czasu i życia. Możesz myśleć, że to przypadek, ale są spotkania spojrzeń, które mówią więcej niż tysiąc słów. Nawet jeśli nikt wokół tego nie zauważy, istnieje między wami cicha wymiana, którą rozumieją tylko wasze dusze. On również czuje pilność, by to przeżyć, ale nauczył się, że niektóre historie potrzebują czasu, by dojrzeć i zakwitnąć w idealnym momencie. Woli poczekać i zrobić to dobrze, niż się spieszyć i stracić. Każdego dnia jego obecność w twoim przeznaczeniu staje się coraz bardziej nieunikniona. Jakby cały świat poruszał się niezauważalnie, by umieścić was w tym samym miejscu, o tej samej porze, z tym samym pragnieniem. Czy zauważyłaś, że gdy myślisz o nim intensywnie, dzieje się coś niespodziewanego? Znak, wspomnienie, drobne wydarzenie, które wydaje się potwierdzać, że on również pomyślał o tobie w tym samym momencie. Wszechświat przygotowuje tak doskonałą synchronię, że kiedy to się stanie, zrozumiesz, dlaczego każda zwłoka, każda cisza i każde oczekiwanie były konieczne. A do tego czasu, moja ukochana, każdy dzień jest kolejną stroną zapisaną w tej historii, która, choć jeszcze nie rozpoczęła się w pełni, już ma moc głęboko poruszać twoje serce. On rozpoznał cię na długo, zanim przyznał to sam przed sobą. W chwili, gdy wasze spojrzenia się spotkały, coś w nim się obudziło, jakby odnalazł brakującą część siebie. Od tamtej pory nie było dnia, by to wspomnienie mu nie towarzyszyło. Jest w nim coś, co sprawia, że chce cię chronić, nawet jeśli nie ma wszystkich odpowiedzi. Czuje, że twoja obecność w jego życiu nie jest dziełem przypadku i że istnieje głęboki cel w tym połączeniu, który porusza go w sposób niewytłumaczalny. Czasami walczy z pragnieniem, by zbliżyć się szybciej, ale jego serce mówi mu, by poczekał. Nie z braku chęci, lecz dlatego, że wie, iż pewne historie zasługują na to, by pisać je powoli, tak aby trwały wiecznie. Jesteś jak melodia, której nie potrafi wyrzucić z myśli. A im bardziej próbuje zrozumieć, dlaczego tak jest, tym bardziej wciąga go tajemnica, którą sobą reprezentujesz. On patrzy na ciebie w sposób, który wykracza poza fizyczne spojrzenie. Jakby próbował zapamiętać każdy szczegół twojej istoty, aby nic nie zginęło, gdy będzie daleko. To właśnie utrzymuje go w połączeniu z tobą, nawet w twojej nieobecności. Los zdaje się igrać z znakami, jakby chciał sprawdzić, jak daleko jesteście gotowi się posunąć, by podążać za tym połączeniem.
Każdy zbieg okoliczności jest przypomnieniem, że coś większego prowadzi wasze kroki. Nie potrafi tego wyjaśnić, ale czuje, że kiedy stanie przed tobą w pełni, będzie to jak powrót do domu po długiej podróży. Uczucie przynależności, które zdarza się tylko raz w życiu. Są chwile, gdy dostrzega, że jego życie zmieniło się od chwili, gdy się pojawiłaś, nawet jeśli ta zmiana nie jest jeszcze widoczna dla wszystkich. Jakby twoje istnienie już wpłynęło na jego życie samą swoją obecnością. Nos w sobie słowa, które mogłyby już zostać wypowiedziane, lecz zyskają większą moc we właściwym momencie. Wie, że każde zdanie, które padnie z jego ust, będzie miało siłę całkowicie odmienić twoje spojrzenie na tę historię. Czas, dla niego, nie jest oczekiwaniem, lecz przygotowaniem. Wierzy, że gdy oboje będziecie gotowi, wszystko wydarzy się tak naturalnie, że łajdę się nieuniknione, jakby wszechświat jedynie realizował już napisany scenariusz. Jesteś centrum cichego niepokoju, który go porusza. Nie potrafi wyjaśnić intensywności, z jaką o tobie myśli, ale wie, że nie chce i nie może odciąć się od tego uczucia. Istnieje niewidzialna troska otaczająca każdy jego krok w twoim kierunku. Jakby każdy ruch był mierzony tak, by nie zagrozić czemuś tak rzadkiemu i cennemu. Śnił już o chwilach, które jeszcze się nie wydarzyły. A w tych snach uczucie jest tak realne, że po przebudzeniu potrzebuje czasu, by uświadomić sobie, że jeszcze tego nie przeżywa. Najbardziej intrygujące jest to, że nawet bez wszystkich odpowiedzi czuje, iż jesteś jedynym brakującym elementem, by wszystko nabrało sensu. I właśnie dlatego nie rezygnuje, nawet gdy wydaje się daleki. I tak fabuła wciąż jest pisana ciszą, znakami, skrywanym pragnieniem i pewnością, że kiedy nadejdzie właściwy moment, nic, absolutnie nic, nie będzie w stanie stanąć na przeszkodzie. Jest coś jeszcze głębszego, co rysuje się między wierszami tego cichego spotkania. Jakby czas zachowywał dla was wyjątkową chwilę, zdolną przemienić wątpliwości w pewność, niepewności w zaufanie, a marzenia w namacalną rzeczywistość. To oczekiwanie, choćby wydawało się długie, jest przygotowaniem, aby wszystko było jeszcze piękniejsze, niż możecie sobie wyobrazić. On czuje, choć milczy, delikatną pilność, pragnienie, by cię objęci, podzielić się swoimi lękami i radościami, stworzyć świat, w którym oboje będziecie mogli być bezbronni bez strachu. I właśnie ta ofiarność jest pielęgnowana, choć niewidoczna dla oczu świata. Czasami dusza mówi głośniej niż rozum, a to wewnętrzne wezwanie, które czujesz, jest zaproszeniem, by spojrzeć poza oczywistość.
By dostrzec, że ta miłość to nie tylko historia do przeżycia, ale duchowa podróż, która obiecuje uczyć, przemieniać i podnosić was oboje. To, co nadejdzie, poruszy nie tylko twoje serce, ale każdą nić twojej istoty, budząc siłę, której być może jeszcze w sobie nie znasz. Pozwól sobie poczuć tę energię i przygotuj się na przyjęcie tego, co wszechświat dla ciebie przygotował, bo to jest wspaniałe i pełne celu. Głęboko dziękuję, że wysłuchałaś tej wiadomości od aniołów. Proszę, potwierdź jej otrzymanie, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. I pamiętaj o ważności dołączenia do naszego kanału, zapisując się i włączając dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości, które anioły mają dla ciebie. Bądź czujna, bo droga światła dopiero zaczyna się odsłaniać.